Elo widzowie, mam nadzieję, że nie widzieliście. Um, a w sumie nawet nie było co. Y, jesteśmy w Hogwarcie. Tak, to jest pierwszy odcinek z Hogwartu. Mhm. Ja biały jestem. Boże, a czy ty możesz mieć mniejszy ten, no. Dziękuję. Czekaj. Dobra, to... Pyk, pyk, pyk. Okej, i teraz rozkmina. Mm, Okej, okay, siema gościu. Dobra, nie wiem, kiedy będę mógł wybrać sobie nick. Nie, niech nie będzie. Bez Lockharta, bez, bez Lockharta, bez Lockharta, dziękuję. Chyba nie ma Lockharta, okej. Mhm. Aha, muszę, muszę pozabierać sobie książeczki. Spoko. Mhm, mhm. Jak komuś chce się to tłumaczyć, to proszę, niech sobie zapozuje. Jeżeli napiszę w komentarzu, co to znaczyło, no to przypnę serduszko. No co chcesz? No co chcesz? Czego, gościu? Aha. Chili. Nie poznacie mojego imienia, nie ma szans. Dopiero na sto subów razem z twarzą. Okej. Dobra, y, chili. Um, chili czy? Y, tak.
Dziękuję, że będziecie mi mówić tylko... Czyli czy... Mm-hmm. Możecie tłumaczyć, jeżeli ktoś przetłumaczy mi ten list. E, to dostanie serduszko. Tutaj... Hell? Hmm. Nie wiem, co to znaczy. To wiem, to wiem. Chyba. Dobra. Niech będzie ten. Dobra, on się podekscytuje. Ollivander! Zawsze chciałem wiedzieć, jaką będę miał różdżkę. Yy, witam pana Ollivandera. Ja pana bardzo lubię. Yy, I love Ollivander. Ollivander jest spoko. Przetłumaczyć. Bo Chili jest głupi. Nie rozumiem. Dobra. Pyk. O kurczę, troszeczkę chyba coś źle zrobiłem. Mhm. A żeby nim się nie nudziło, to będę chwilę czekał, po czym będę pomijał. My brother? Ja nie mam brata. E, w sumie mam. E, nie, nie, że nie chciałem mieć. A zresztą. Zaryzykuję. Mhm. O, ta jest ładna. Chciałbym to na serio. Bym ją bardzo chciał. Tak, jest. Ja ją strasznie chciałem właśnie, bo ona ma te obrośnięcia. Nie wiem, ale chyba tu będzie. Okej, bardzo fajnie, Ollivander. Ja cię, ja cię lubię bardzo. Ollivander, jesteś koks. Ja muszę mieć koteczkę. No kurde, nie mogę. <laughs> Tak, by the way, to ja nie powinienem mieć tu jeszcze czegoś do kupienia. Nie. Mam książki, mam... Dobra, elo. Dobra, ty chcesz rozmawiać, tak? A, aha! Nie no, fajna czapka. Nie, serio, fajna. Ale nie, serio. Sorry, że tak pomijam ludzie, którzy...
Mhm, spoko. O ku... Jest! Jestem w Hogwarcie, jestem w Hogwarcie! Ej, nie, sorry, że ja się cieszę jak niemowlę, ale... Nie wiecie, jak ta gra jest, no przynajmniej moim zdaniem zarąbista. Rozdzielczość milion, a dlatego, że gram na nowym telefonie. No. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy oglądacie Lego Master, bo szczerze, ja tak. I mam nadzieję, że wystąpię w następnej edycji. Serio. No. Jeżeli dobijecie dużo lajków i dużo subów, będę, bo no wiecie. No, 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 no. Hagrid. O Boże święty. Hagrid im za bardzo nie wyszedł. A jest tu gdzieś Quirrell? Czy nie ma Quirrella? Nie, na szczęście nie ma. Ale jest Snape, niestety. E, nie, na pewno nie chcę trafić do Slytherinu. E, dobra, albo do Krukonów, albo do... Albo do Krukonów chcę trafić. Czemu oni tak o mnie gadają? Wyjaśnijcie mi, co ja... Ja normalny youtuber. Ravenclaw, Gryffindor. Nie wiem. Serio, ja mam teraz życiówę. Dobra, Gryffindor, niech będzie. Niech będzie Gryffindor. Naprawdę. Nie chcę mieć Fleet. Nie, oni mają... Oni mają Flitwicka. Nie, dobra, nie. Na stówę musi być Gryffindor, bo ja nie chcę mieć Fleet, Flitwicka. E, dzięki. Spoko. Ej, ja, ja jestem totalnie szczęśliwy. Welcome, welcome to Enter a year at Hogwarts. Lubicie Dumbledore. Lajki dla Dumbledora. Dawajcie lajki, to Dumbledore zaczaruje w następnym odcinku um, Slytherin, żeby dostał minus miliard punktów. Miło mi. Mam nadzieję, że nie będzie mi nikt dokuczał tutaj. Taki na przykład Malfoy się nie trafi.
Jestem ciekaw, czy będzie jak w prawdziwym Harrym Potterze, jakieś też różne miłostki, kurde, czy będą. Jestem tego ciekaw. Nie, że chcę, ale po prostu jestem ciekaw, jak to dobrze będzie odwzorowane. Gryffindor, I am Griffin, I, I am Griffon. Nie wiem, jak to się mówi, tak? Ja jestem Polak, a nie. Dobra, chcę zobaczyć room Gryffindorów. Griffin Room. Griffin Room. E, dobra. Okej, mogę tu porozmawiać z różnymi ludźmi. Dobra, najpierw porozmawiam. Okej, to nie było jakieś długie. <laughs> Okej. Okay. Mm, Okej, ładnie to. Dosyć to ładnie. Gościu ma kota! It's, it's my friend. It's my friend. Nie jedzcie tego. Nie jedzcie tego, uwierzcie mi, nie chcecie tego. Wow, wow, co to? Czy to było Wingardium Leviosa, czy ja się mylę? Czy, czy napiszcie proszę w komentarzu. Wiem, że dużo chcę, żebyście pisali, ale... Nie rozumiem tego. Mocno tego nie rozumiem. To jest jego brat? Chyba tak, z tego co widzę. To jest... Nie, to jest jego. E, ja, ja tego nie rozumiem. Ja naprawdę, jakbyście mogli mi to wytłumaczyć w komentarzu, byłbym wam wdzięczny. Dumbledore, ja chcę tam wejść. Nie mogę. O kurde, ja mogę tu wybrać, gdzie chcę pójść. Szczerze, bardzo bym chciał. Proszę, dajcie mi pójść do Hagrida. Proszę, dajcie mi pójść. Czemu ja nie mogę pójść do Hagrida? Ja chcę do Hagrida pójść.
Aha, o kurde, ja mam tu zajęcia chyba. Lumos. Autentycznie. Przecież ja w filmie to Lumos było łatwe, więc mam nadzieję, że sobie poradzę. Nie możecie. Dobra, mhm, mhm. Nie wiem. Co, ja jestem jakiś wyjątkowy, co? Jestem zwykły youtuber. Nie wiem, co ja mówię. Tak szczerze, bardzo nie wiem, co ja mówię. I okej, Lumos start jeden H. O co chodzi? Boże. Czy naprawdę? Ej, ale mogę, mogę, mogę spróbować Lumos? Ja chcę być kujonem. Mocno, mocno. Okej. Szczerze nie wiem, o co chodzi, ale spoko. Co mogłem sobie wybrać? No light. Światło. Dokładnie. Przecież to jest proste. No i fajnie, jestem kujonem, spoko. A będę kończył zaraz. Lumos. Yy, dobra. Mam nadzieję, że dobrze to robię. Mm. O kurde, jest! Umiem Lumos, umiem Lumos. Dobra, tutaj się pożegnamy. Zaraz tylko. Zaklęcie. I am kujon, I am kujon. I am kujon! Dobra, kończymy, zaraz zaczynam następny. E, okej, okej.
Okej, i co? Dobra. Elo.